sześćdziesiąt sekund masz na narysowanie tego, co ja muszę zrobić. Challenge'u ja robić nie muszę. Zrobi go Wiktoria. No słuchajcie, nowego koloru włosów to ja się dzisiaj nie spodziewałem. Okej, jestem gotowy na pytanie.
Czy miałeś mnie dzisiaj dość? Co, że mam ściągnąć koszulkę?
Tak. Dzięki, no to lecimy, co? Także oglądajcie do końca i sprawdźcie, kto dzisiaj będzie miał gorzej. Wiktoria, mamy sześćdziesiąt sekund na narysowanie tego, co druga osoba ma zrobić. Zadań będzie wiele, zadania będą trudne na pewno, tak?
No oczywiście.
No oczywiście, chcesz zacząć pierwsza?
Tak.
Tak? Ach, jaka pewna siebie. trzy, dwa, jeden i akcja, Wiktoria. sześćdziesiąt sekund masz na narysowanie tego, co ja muszę zrobić. Co to będzie, co to będzie? Pamiętaj, że nie masz żadnych literek, tak żebym to ja musiał odgadnąć, co to jest. Ty tryskacz wody jakiś, tak?
Tam jesteś tryskacz wody.
Czy... Nie? trzydzieści pięć sekund jeszcze ci zostało. O matko, to jest stresujące. Ja nie wiem teraz, co mnie czeka i nie wiem, co jeszcze będę musiał zrobić. To jestem ja? Czy to jesteś ty? Co ty robisz?
To jesteś ty.
Ty wodą się muszę polać. Muszę się wodą polać. Zmoczyć włosy, zmoczyć łeb. Nie? Pamiętaj, że nie możesz żadnych dziesięć sekund. Muszę to odgadnąć. E, polanie włosów wodą, tak?
Nie.
Pofarbowanie włosów.
Tak.
Nie! Na niebiesko.
No. Nie widzisz, to jest palet.
Przygotowania, słuchajcie, trwają do tego. trzy, dwa, jeden. A... Lalka, co ona mi robi? No słuchajcie, nowego koloru włosów to ja się dzisiaj nie spodziewałem.
Napiszcie, czy podoba wam się Mati w niebieskich włosach.
Napiszcie, dajcie znać, czy jest ok, czy nie jest ok. Napiszcie przy okazji, na jaki inny kolor kiedyś spróbowalibyśmy przefarbować Wiktorię.
Nie.
<laughs> Tak! Zrobimy to, wierzę.
Nie. Nie wiem, co by się musiało stać.
Ja wiem, co by się musiało stać. Wiktoria, zagrajmy w taką grę. Lubisz gry? Wszyscy lubią gry przecież. Zagrajmy teraz w pięć sekund challenge. Macie dosłownie pięć sekund na zasubskrybowanie kanału. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Słuchajcie, jak wiemy, sześćset tysięcy subskrypcji, to wtedy Wiktoria farbuje włosy. I nie ma, że nie. Już się na to, kochanie, zapisałaś. Lecimy po to. Zobacz, co cię czeka, Wika. Leci. Będzie tak. To okej. Ważne jest to, żeby tylko nic nie mówić podczas gdy osoba rysuje. W sensie, żeby nic nie mówić o tym rysunku. Jak myślisz, domyślasz się, co to będzie, Wika?
Mapa Polski. No dobra, już wiem, co to jest.
Tak?
Tak, mapa z pieniędzmi.
Mapa z pieniędzmi i słuchaj.
Rzutki. Chcę, żebym rzucała. Aha, czyli ty masz rzucać.
Tak?
Rzutką w mapę z pieniędzmi.
Tak.
I co, i tyle ile wylosujesz, tyle mam ci dać?
Tak.
Co za kalafior mały.
dziewięć sekund. <laughs> Słuchajcie, wybierzemy się na jakieś zakupy. Trzeba teraz tylko zobaczyć, ile trafię. Bo słuchajcie, mamy taką pewną fajną mapę. Gdzie ona jest? Czekajcie, chyba... Aha. Taką mapę mamy, patrzcie. Jest dziesiąt, stuwa, pięćset, tysiąc złotych. Zobaczymy, co trafię.
Czemu tam jest tysiąc?
trzy, dwa, jeden.
No nie, no...
<laughs> Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie widziałem, naprawdę.
Dramat.
I dam dororo! Stuwa! Tak jest! Wiktoria wypłaciła. Dzięki. No to lecimy, co?
Miłych zakupów.
No to w takim razie lecimy. Oczywiście jak zawsze ten sam sklep, tylko teraz nie wiem, co mogę wybrać. To jest ten problem, że teraz w ogóle nie mam pomysłu, bo to jest tak bardzo spontaniczne, że słuchaj.
No możesz wszystko wybrać w sumie, no.
Ja wiem, że, ja wiem, że mogę wszystko. Może jakaś bluza? Przyda mi się jakaś bluza?
Nie.
Ostatnio to tobie kupowaliśmy bluzy, więc słuchaj.
Jedną tylko.
No, ale ubrania miałaś. Chodź, idziemy na akcesoria zobaczyć.
No. A może jakieś dodatki albo buty.
O, idziemy w dodatki. Nie, buty nie.
Pasek masz bardzo ładnie, ja ci kupiłam na święta.
Kiedyś tak, mam go dalej.
To mi możesz wziąć na podróż.
Tak, tobie.
<laughs>
O, a może skarpetki? Dawno nie kupowaliśmy skarpetek, słuchaj.
Ostatnio widziałam takie piękne.
pięćdziesiąt sześć złotych, pięćdziesiąt pięć złotych.
Na, na szczęście skarpe- skarpetki to jest coś, co mogę pożyczyć od Matiego.
pięćdziesiąt pięć, ty wszystko pożyczasz. pięćdziesiąt pięć złotych, słuchaj, na stówę, no niby jeszcze mam czterdzieści pięć.
Możesz tamtą drugą parę skarpetek.
Nie chcę sobie skarpetek. Chodź jeszcze na koszulki.
No i co?
Stwierdziłem, że po prostu wezmę koszulkę. Nie będę brał skarpet.
O.
Po prostu. No i spoko, czerwona, ładna.
Karl. Lubię Karla.
Tylko że teraz to jest ze stówę, więc niestety muszę skarpety odłożyć. Minuta trzy, dwa, jeden, start, leci! Możesz śmiało rysować. Widzę, że te rysunki to zawsze zaczynają się od patyczaka. Kurczę, co to, o co chodzi? Co to Wiktoria jest? Chłopek, drugi chłopek. Czemu rysujesz samych chłopków?
Jak to samych chłopków?
Znaczy to rozumiem, że jestem ja, to rozumiem, że jesteś ty.
Tak.
Tak, dobrze mi idzie, masz trzydzieści sekund jeszcze. Uwaga, dwadzieścia sekund, dziewiętnaście sekund, osiemnaście sekund, siedemnaście, szesnaście. Co to jest? Mikrofalówka, piekarnik. Ym, ja, ty mi dajesz dziesięć sekund! dziesięć sekund, Wika, ty mi dajesz, nie wiem. Co to ma być?
No.
Jakiś telefon, nie wiem.
Tak.
Telefon.
Ty mi go dajesz.
Ja ci daję telefon? <laughs> Dajesz, no i co?
Patrzcie, ładna tapeta. Zobaczmy, wejdźmy na Instagrama.
No i co? O tak, słuchajcie, to jest bardzo fajny profil.
<laughs> Nie ma reklamowanie się!
vnarf, prawie sto tysięcy obserwujących jest! Prawie sto tysięcy obserwujących! Wpadajcie szybciutko i zostawcie lajka pod fotą ostatnią, najnowszą. No tutaj nic nie mam, no.
Same dziewczyny na feedzie. Co to są za serduszka? Przepraszam bardzo, czemu Pudzian wysyła ci buziaczki?
Pudzian wysłał, no bo to Pudzian, no.
Serduszka. Misiaczku.
No tak napisał. No ale, no bo tak mi napisał.
I znowu buziaczki.
Przypał trochę w sumie. Ciesz się, że to nie była żadna dziewczyna.
Ciesz się! To ty się lepiej ciesz. I ona niech się cieszy. Okej, zaczynam się obawiać w takim razie.
Myślę, że nie będziesz miała jakoś bardzo czego.
Dobra, jestem ja.
Dokładnie tak, to jesteś ty.
Czemu mam taką minę?
<laughs> <laughs> Bo tak wygląda.
Co to jest? Mateusz Moszyński, czy ja mam zjeść papy?
No, come on, dziesięć sekund.
To ja mam wyjść to na boso?
Dobra. Czekaj. Tak, tu masz teraz coś takiego i to jest przekreślone, no.
Aha, i but jest przekreślony, czyli mam wyjść na boso z domu.
Tak. Tak.
Moje biedne skarpetki, tak bardzo je lubię.
Masz szczęście, kochanie, że jest ciepło, że nie ma jakiegoś śniegu czy czegoś takiego, bo to wtedy...
Ja się boję, że ja je ubrudzę tak, że nie będę umiała dopchać. Nie chciałabym tego, bo bardzo je lubię.
Tak?
Mhm. Nawet twoją wersję ukradłam.
<laughs> Mały burak. Top, top, top. Jak się czujesz?
Zimno tu idzie.
Zimno? Idziemy z powrotem. trzy, dwa, jeden, minuta, Wiktoria! Czas na ciebie. Co narysujesz w takim razie? Co to może być? Co to może być? To jestem znowu... To jesteś ty. I zadajesz pytanie.
Tak.
Dobrze. Teraz to jestem ja. Po tych wszystkich poprzednich rysunkach to już wiem, że to pierwsze co to jesteśmy my.
Mhm.
Jakaś chmurka, jakiś dymek, dwadzieścia pięć sekund. Coś krzyczy. Trzęsie się, coś się trzęsie.
Tak.
Tak? Trzęsie się. Coś to trzymam w ręce. Butelka, puszka, talerz, jedzenie.
Nie.
Ym, co to jest? Odpowiadam na coś, na pytanie, odpowiadam, jak wykrywasz kłamstwo.
Tak.
Tak?
Tak. Myślisz, że będzie mówił prawdę? Czy będzie mówił kłamstwo? Lalka. Dzięki. Proszę bardzo, tu rączka.
Ale nie wiem, czego się boję bardziej, tej wibracji czy pytania, które potem jest niekomfortowe i potem, które mnie Wiktoria męczy przez kolejne kilka dni.
Nieprawda.
Ubiorę okulary, żebym wyglądał mądrzej, wtedy może to nie wykryje, że ewentualnie bym mówił nieprawdę.
Jesteś głupi.
Ale myślę, że nie. Ale czekaj, teraz tak. Niech to mi zanalizuje łapę. Zobaczymy. Na razie to mam nadzieję, że mnie to niczym nie uwali. Nie chciałbym tego. Okej, jestem gotowy na pytanie.
Czy miałeś mnie dzisiaj dość?
Dzisiaj?
Tak.
Co masz na myśli mówiąc dość?
No dość. Albo ostatnio.
Nie, ostatnio nie, bo ostatnio się mną bardzo ładnie opiekowałaś, szczególnie jak byłem chory i przynosiła mi jedzenie, robiła mi herbatki, te mniej smaczne i te bardziej smaczne. Dzisiaj w każdym razie nie.
Ty, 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 ty,
Jak zawibruje i zacznie krzyczeć, to znaczy, że kłamałem, jeżeli nie, to nie. Nie stresuję się, wiem, że mówię prawdę.
ty, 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 widzę właśnie, jak się nie stresujesz. A!
Pamiętajcie, że to kłamie. Minuta Wika wystartowała, mam na to tylko sześćdziesiąt sekund.
Tam pędzlujesz.
Co pędzluję? Na razie to nie powiem ci, musisz się sama domyśleć. No dobra. <laughs> Nieważne. Bo nie mam za dużo czasu, mam dwadzieścia sześć sekund, nie chcę tego sam robić. To jest...
Byłoby super.
Teraz...
To jest kot. Mam ją polizać!
No, zobaczymy, jak z tego wyjdzie. Wiesz, że to będzie fajne. Czy to się uda, czy to się nie uda? Ojejku, ojej. Biedny kotek.
Boję się, że ona mnie ugryzie.
A to nie musisz w usta. O, fujka. Biedna jesteś jednak, Wika. To poszło szybko i sprawnie, Wika. Zobaczymy, co teraz narysujesz. Masz sześćdziesiąt sekund. Mam nadzieję, że nic strasznego. Mam nadzieję, że to nie będzie najgorszy challenge z wszystkich, jakie dzisiaj były. Rozumiem, że to znowu jestem ja. Zobaczymy, co jej tam wyjdzie. O Jezu, co to jest? Wiktoria, co to jest? dwadzieścia siedem sekund jeszcze. To jestem ja. I to są gitary, skrzypce. To wygląda trochę jak miniaturka z naszych filmów. Nie skocz do złego mystery boxa. Nie skocz do złej rury. Nie skocz do złej dziury. Nie skocz, nie wiem, nie na... Nie, nie wypij złego napoju. Tak? Nie wypij złego napoju.
Idę przyszykować ci miksturę.
O nie.
Przygotowałam trzy napoje. Później powiem, co to jest, żeby Mati nie słyszał. No to na pewno widać, co to jest, a tutaj powiem później. Jak widać, to jest złe. I teraz Mati. Chodź. Opaska na oczy i chodź. Mateusz Baszczyński. Proszę powstać. Mati! Mam kebaba.
Okej. Czuję. Jedna słomka, druga słomka i trzecia słomka. Jezu, to jest stresujące zawsze, jak ja tego nie lubię. Wezmę Wika. Niech to będzie... A, nie wiem! Ta, nie, ta.
Które?
Ta, <laughs> ta. Trzy, dwa, jeden. Kola.
No.
Tak? To jest woda.
Z octem.
Zawsze podczas sytuacji, gdzie rysuję, czuję taką kontrolę, taką władzę trochę. Minuta wystartowała, Wiktoria. I słuchaj, narysuję coś takiego, że to załóżmy, że jesteś ty. Teraz jak ja cię muszę tutaj narysować. Nie będę za dużo tutaj spoilerował. Nie będę za dużo mówił. Musisz zgadywać, kochanie. dziewięć sekund zostało.
Co, muszę szpagat zrobić?
osiem sekund zostało. Tak.
I jak ja mam ci szpagat zrobić?
<laughs> No może nie musisz taki idealnie, dokładnie szpagat, kochanie, ale taki o, ale taki amatorski wystarczy. Wow! To już? Czas leci. Czy masz jakiś pomysł, jakąś koncepcję, którą wymyśliłaś wcześniej na to, co teraz tu masz zamiar zrobić? Czy nie?
Powiedzmy.
pięćdziesiąt sekund, Wika. Co, co, co to jest? Flaga, szafka, krzesło, mrówka, koń.
Sam jesteś flaga.
To jest koń? Centaur?
Osioł? Co to jest? Pies? Doniczka, roślinka. I teraz co ty rysujesz? Czy ty masz jakieś problemy, o których chcesz mi powiedzieć? Nie. Ale co ja ci tu mam pokazać? osiemnaście siedemnaście sekund zostało. szesnaście. Co to jest? dziesięć, dziewięć, osiem. Po, pokój. Jesteś w pokoju. To jest jakiś salon to jest. Nie wiem. Czas się skończył, Wika. Co to jest?
On.
On? Jaki, kim jest ten on? Kim jest ten on?
On.
To jesteś ty.
Tak.
A to jestem ja.
Tak.
I ty się ze mnie śmiejesz. Albo z on.
Tak.
Z jego się śmiejesz, tak?
Nie, on jest niewinny.
I ty się śmiejesz ze mnie.
Tak.
To jest okno. Na balkonie mnie zamknęłaś.
Nie, zamknęłam ciebie w pokoju.
Aha. Ale to było skomplikowane, o Jezu. Czyli w takim razie, Wiktoria, nie wiem czy wiesz, ale nie zdążyłaś narysować, znaczy w sumie zdążyłaś, ale tak nieczytelnie trochę mi się nie udało zgadnąć, w związku z czym challenge'u ja robić nie muszę. Zrobi go Wiktoria, no bo takie już są zasady. Czyli w takim razie challenge przychodzi na ciebie, tak? Będziesz siedzieć w tym pokoju czy w tamtym? W tym?
Wiem, bo to mam łóżko.
A na ile trzeba cię zamknąć, bo tego nie uwzględniłaś? Do końca filmu, tak? Do końca <laughs> filmu, nie, tego nie widziałem. Poza tym to i tak już się nie liczyło, bo nie można pisać nic w takim razie. No to Wika, mam nadzieję, że będziesz tu się miała dobrze w tym pokoju i że tutaj miło ten czas spędzisz. A słuchajcie, czas na kolejny challenge, który tym razem ja będę rysował i mam pewien fajny pomysł. Troszeczkę on będzie okropny, troszeczkę on będzie straszny, ale ciekaw jestem, Wiktoria, jak z tego wybrniesz. Bo wiem, że do końca tego nie zrobisz, no co ja też do końca nie pozwolę, ale ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Dlatego odpalam minutę i ciekaw jestem, czy odgadniesz, co to może być. Mam nadzieję. Czas leci. Jest to trochę takie nietypowe i ciekaw jestem, co na tym pomyślisz. <laughs> No, także patrz. Dobra. Jak ja to mam narysować, to ja nie wiem, ale że jakby...
Co, że mam ściągnąć koszulkę?
Tak. To będzie bardzo dziwne, nawet nie wiem, w jaki sposób mam takie coś nagrać. Jest mam czerwone usta, nieważne.
Ha!
Ale chodziło chyba o to.
Nie powiedziałeś o co.
Jak to nie?
No.
No nie. No przestań.
No ale jak to? No przecież zdjęłam.
Spodziewałem się innego obrotu spraw. Kliknijcie na prawo w takim razie, zobaczcie poprzedni filmik na kanale, gdzie kupowałem Wiktorii wszystko, co zmieściła do koszyka. Wydałem bardzo dużo pieniędzy, wszystko straszne, jestem, zawie jestem zawiedziony.
Było super, zobaczcie, ile rzeczy kupiłam sobie.
Jestem... Ty ile sobie kupiłaś, kto ci kupił, ten ci kupił. Zobaczcie ten odcinek, ja w tych niebieskich włosach, słuchajcie, kończę. Mam nadzieję, że wam się podobało, zawiodłem się na końcówce. Trzymajcie się i pa pa! Yo!